Panowie, yy, za chwilę uruchomimy naszą oczyszczalnię. Nasze walory użytkowe domu <laughs> nieproporcjonalnie się zwiększą, wiadomo dlaczego, ale proszę mi powiedzieć tak, uspokoić. Jakiej chemii, czego możemy używać w domu, co możemy do zmywarki, do pralki, w ubikacji wylać, a czego nie? Czy możemy spokojnie eksploatować dom?
Ok. Generalnie jest tak, że oczyszczalnia jest przygotowana do tego, żeby przyjąć i oczyścić ścieki pochodzące z gospodarstwa domowego, jakie one by nie były, tak? Natomiast teraz wiadomo, że im będziemy tych środków czyszczących, piorących używać łagodniejszych, tak? Ta, ta chemia będzie łagodniejsza, tym ta oczyszczalnia będzie funkcjonowała lepiej, będzie miała łatwiej. Natomiast tak czy siak, ona generalnie z tymi, z tymi powiedzmy środkami, które są używane pewnie na co dzień przez pana żonę do sprzątania, powinna sobie poradzić, tak?
I przeze mnie też. Panie Bartoszu, przeze mnie też.
<laughs> Jeżeli, jeżeli to jest wszystko zdroworozsądkowo, jeżeli nikt nie ma żadnej fobii, że musi powiedzmy tą łazienkę domestosem, nie wiem, cztery razy na dzień wyczyścić i w nadmiarze tej chemii używa, to powinno być wszystko w porządku, tak? Z naszej strony też zawsze jest propozycja taka, bo też oferujemy Państwu usługę serwisową, tak? Z tego serwisu można skorzystać, można nie korzystać, on nie jest obowiązkowy, obligatoryjnie, być może będziecie Państwo korzystać, tak? Natomiast fajnie jest, jeżeli, jeżeli Państwo uruchomicie tą oczyszczalnię, to zacznijcie używać tego wszystkiego w taki sposób, jak naturalnie jesteście do tego przyzwyczajeni, zgodnie oczywiście z instrukcją obsługi, którą dostaniecie. Tam są wymienione środki, których nie stosujemy. Ich jest bardzo mało. Na przykład takim środkiem, który źle wpływa na oczyszczalnię, jest kret, czyli
Czyli kret, domestos już.
nie, domestos, domestos nie, mówię kret, żebyśmy to rozróżnili sobie.
Aha, kret.
Kret to jest substancja bardzo żrąca, która służy do czyszczenia rur i ona dla oczyszczalni jest niepożądana. Natomiast te wszystkie substancje na co dzień używane, mówię, jeżeli one są używane w nadmiarze, powinno być w porządku. I teraz, jeżeli Państwo to uruchomicie, używajcie tego normalnie. Proponowałbym powiedzmy po trzech, czterech miesiącach zaprosić sobie serwisanta od nas, żeby przyjechał, otworzył tą oczyszczalnię, zobaczył, jak ona funkcjonuje, jak się to wszystko wpracowało, jak ten osad czynny się rozwinął, jak oczyszczalnia nam oczyszcza. I może się okazać, że jest super, idealnie. Wtedy mówimy, żyjecie Państwo jak żyjecie, wszystko jest wspaniale. Natomiast jeżeli będzie jakiś kłopot, no to wtedy będziemy szukali rozwiązania i na przykład wtedy będzie, no nie używajmy tego domestosu, zamieńmy to na coś tam i tak dalej, tak? Możemy dobierać sobie te środki czyszczące, piorące też tak, żeby to wszystko łagodzić, czyli zamiast proszków do prania na, na przykład używać tych kapsułek, które są popularne. Jeżeli żonie to dobrze pierze, jak najbardziej, bo to jest, bo to jest lepsze, tak? Tabletki do zmywarki możemy poszukać takie, gdzie nie ma fosforu, jest to też łagodniejsze. Także możemy sobie pewne rzeczy pozamieniać.
Aczkolwiek nie, na pewno nie jest tak, że musicie sobie Państwo pod kątem tym, powiedzmy, sprzątania przestawić wszystko do góry nogami, wykluczyć wszystko, tylko można korzystać i zobaczyć ewentualnie, co się tam będzie działo.
Fajnie. A co do serwisu, ja rozumiem, że nie zostaniemy rzuceni na łaskę losu i nie zostaniemy pozostawieni i tu jakaś wasza opieka będzie sprawowana nad naszą oczyszczalnią i nad nami.
Każdy z naszych klientów, który ma przez nas zamontowaną oczyszczalnię, tak jak już kolega wspomniał, dostaje od nas propozycję umowy serwisowej, gdzie tak naprawdę o tych serwisach pamięta nasza firma. Pierwszy serwis robimy po pół roku od uruchomienia oczyszczalni, po to, żeby właśnie sprawdzić, czy ona się odpowiednio wpracowała, czy działa tak, jak powinna. Potem kolejne serwisy czynimy raz do roku. O tym pamięta nasz serwisant, Państwo o tym nie musicie pamiętać. My w odpowiednim czasie sami się odzywamy, dzwonimy, przyjeżdżamy. Kompleksowo robimy przegląd całej kompletnej oczyszczalni. Dowiecie się Państwo o tym, w jaki sposób ta oczyszczalnia działa, czy działa prawidłowo. Robimy tak zwane też próby osadowe, więc fizycznie po wizycie takiego serwisu macie Państwo pełną informację z wpisem do karty gwarancyjnej, w jakim stanie jest faktycznie Wasza oczyszczalnia. I te serwisy, tak jak już wspomniałem wcześniej, robimy raz do roku i o nich pamiętamy. Także tak naprawdę Państwo nie musicie w ogóle myśleć o tej oczyszczalni, my myślimy za Was.
Taką wartością dodaną jeszcze przy serwisowaniu, bo kolega tutaj nie dodał, jest to, że ma to też wpływ na gwarancję, tak? Na, na poszczególne podzespoły w oczyszczalni, bo o ile na całość oczyszczalni dajemy gwarancję, na te produkty, które są u nas wytwarzane, dajemy swoją gwarancję, ta gwarancja jest piętnastoletnia, na te elementy z polietylenu jest piętnaście lat gwarancji, tak?
Jak długo ta gwarancja jest standardowo? piętnaście.
Natomiast na podzespoły, które są w oczyszczalni montowane, jest gwarancja ich producentów i to zazwyczaj już jest powiedzmy dwadzieścia cztery miesiące. Na dmuchawę jest akurat trzy lata, bo Japończycy, bo tutaj należy podkreślić, że jest bardzo porządna japońska dmuchawa, Japończycy dają trzy lata. Natomiast jeżeli my serwisujemy tą oczyszczalnię, tak? Jeżeli mamy pewność, że ktoś o to dba, to wydłużamy gwarancję na te wszystkie podzespoły do lat pięciu. Czyli krótko mówiąc, jeżeli przez pięć lat cokolwiek się popsuje, no to my to po prostu musimy naprawić.
Rozumiem. A w takim razie, jak każde urządzenie, prawdopodobnie i te oczyszczalnie mają stany awaryjne. Czy my musimy nadzorować to, patrzeć, doglądać, czy, czy co będzie, jeżeli tam jakiś stan awaryjny wystąpi?
Wie pan co, tutaj jest dosyć inteligentny sterownik w tym urządzeniu i teraz jeżeli cokolwiek się zadzieje, tak, jest jakikolwiek alarm wywołany, na tej szafce jest ta lampka, ona zaczyna migać i jest sygnał dźwiękowy, tak? Czyli pan wie, że coś się wydarzyło i teraz można do tego urządzenia podejść i na sterowniku na ekranie jest podany kod błędu.
Aha.
Tak? I po tym kodzie błędu jesteśmy w stanie wstępnie ocenić, co tutaj się zadziało z, z tym urządzeniem. To mogą być prozaiczne historie, wtedy resetujemy, czyli wyłączamy z prądu, włączamy. Jeżeli wszystko będzie ok, to ok, jeżeli ten alarm się będzie dalej utrzymywał, dzwoni pan do serwisu, jesteśmy pod ręką.
Czyli ja rozumiem, dopóki y, oczyszczalnia nie zasygnalizuje lampką i sygnałem dźwiękowym, oczyszczalnia mnie nie interesuje, bezobsługowo wszystko,
Ona wtedy działa, tak.
Dokładnie.
wszystko samo.
Panowie, mija cztery pięć godzin, odkąd rozpoczął się montaż yy, oczyszczalni i proszę powiedzieć teraz, na jakie koszty eksploatacji muszę być przygotowany. Czy to jest dużo, czy nie? W wyrazie, nie wiem, miesięcznym, rocznym.
Teraz już jej nie wykopiemy, to mów prawdę.
<laughs> My jesteśmy firmą, która do produkcji swoich urządzeń stosuje urządzenia energooszczędne. Staramy się, żeby ta eksploatacja była na jak najniższym poziomie. Tak? Tak jak już kolega wcześniej wspomniał, montujemy w swoich urządzeniach dmuchawy high blowa. One zużywają niewiele prądu. Tak naprawdę mamy dwa urządzenia, które zużywają prąd. Dmuchawa, która napowietrza ścieki i pompa, która dwa razy na dobę załączając się wypompowuje nam oczyszczony ściek w drenaż. I musimy liczyć się z tym, że te dwa urządzenia zużywają miesięcznie między dwanaście a piętnaście złotych prądu, tak? Czyli krótko mówiąc, mniej więcej roczna eksploatacja, jeżeli chodzi o zużycie energii, to jest koszt około stu pięćdziesięciu złotych, tak? E, proszę pamiętać o tym, że taką oczyszczalnię, osadnik w takiej oczyszczalni raz do roku minimum musimy opróżnić. No i tutaj zapraszamy zwykły wóz asenizacyjny, który przyjeżdża, wypompowuje nam os- Tak, no wypompowuje wprawdzie niewiele, bo, bo maksymalnie półtora kubika, ale to jest też koszt, który należy wziąć pod uwagę, tak?
To już jakieś koszty lokalne będą.
I to tylko raz do roku.
Ale to tylko raz do roku robię.
No i jeszcze ewentualnym kosztem może być usługa serwisowa, o której też rozmawialiśmy, gdzie nasz serwisant raz do roku będzie przyjeżdżał i robił przegląd i konserwował całe urządzenie, tak? I taka usługa serwisowa na dzień dzisiejszy to jest koszt dwieście pięćdziesiąt złotych. I to jest niewielki koszt, no, z założenia możemy przyjąć.
A, czyli też niewiele. Święty spokój, mogę spać spokojnie, nic się nie dzieje.
Dokładnie, tak. Przyjeżdżamy, my o wszystkim myślimy, pan się niczym tak naprawdę nie interesuje.
A biokomponenty?
Produkujemy też biopreparaty i teraz fizycznie to jest jedna z niewielu oczyszczalni, gdzie te biopreparaty nie są obowiązkowymi, obowiązkową jakby składnikiem, który trzeba eksploatować, tak? Czy, czy trzeba dodawać w trakcie eksploatacji. Ale proszę pamiętać o tym, że życie dzisiaj w domu powoduje, że do oczyszczalni dopływa bardzo dużo chemii, tak? Proszki, płyny, różne rzeczy. Stosowanie biopreparatów powoduje, że tej oczyszczalni jest dużo łatwiej oczyścić tak skondensowaną chemię w tych ściekach, dlatego my proponujemy też te preparaty stosować. To nie jest też wielki koszt. Porcja takich preparatów na cały rok kosztuje sto złotych, aplikuje się je raz na miesiąc do toalety i to jest tak naprawdę wszystko, tak?
Super, czyli naprawdę tak rocznie wszystko razem yy, ujmując, to chyba nie wyjdzie więcej jak, nie wiem, siedemset osiemset złotych.
Myślę, że nawet nie tyle, około pięćset a sześćset złotych w tym przedziale.
Tak, tu już mówimy o tej opcji z serwisem, czyli takiej już jakby kompletnej, tak?
Z serwisem, tak.
Tak to wygląda.
Panowie, pole rozsączające prawie gotowe. Zaznaczę jeszcze raz, że podpowierzchniowe pole rozsączające, <laughs> bo to ważne.
Tak jest.
Prawie że gotowe, już tylko czeka na dosypanie końcówki. Oczyszczalnia też tylko jeszcze do obsypania, podłączenia elektrycznego i co? I praktycznie zaczynamy użytkowanie, tak? Od dzisiaj.
Tak jest.
Dokładnie. Nam pozostaje życzyć tylko właścicielowi bezawaryjnej eksploatacji przez lata. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy za wybranie naszego rozwiązania.
Do Dziękuję i do zobaczenia teraz tylko na serwisie.
Do zobaczenia.
Dziękujemy.
Dziękuję.